Mapy, które są dziwne. Okej, to jest ilość mumii w każdym stanie w Ameryce. Czyli tak naprawdę w wielu jest zero, bo nie wiem, po co mieliby przetrzymywać mumię. Ale coś się zdecydowanie dziwnego dzieje w Illinois. Czemu macie tam ponad czterdzieści mumii? Co jest? Mapa świata według Australijczyków. Okej, to jest ciekawe, bo jakbyście zobaczyli Ziemię, to tutaj oczywiście na górze mamy Polskę, wszystkie kraje, całą Europę, Stany, a pod nami jest Australia. Więc Australia jest tak naprawdę na odwrót, ona jest na dole Ziemi. Jeśli rozumiecie, o co chodzi. Każdy kraj, z którym Polska sąsiadowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, nie istnieje dzisiaj. No i w sumie to ma sens, bo mamy tutaj Związek Radziecki, który oczywiście się rozpadł, mamy Czechosłowację, która się rozpadła i wschodnie Niemcy, które się zjednoczyły. Więc w sumie tak naprawdę każdy sąsiad Polski sąsiaduje z Polską dopiero od jakichś trzydziestu lat. O, <laughs> to jest, to jest fajne. Wybory w Korei Północnej. Ciekawe, kto je mógł wygrać. No bo jeśli nie wiecie, Korea Północna ma wybory <laughs> na, do parlamentu. Tylko że tak naprawdę jest tylko jedna partia. Więc no ciekawe, kogo mogą wybrać. Czy Kim Jong-una? Czy może Kim Jong-una? Niestety dla Kim Jong-una była to zupełna porażka, bo Kim Jong-un wygrał wszystkie miejsca. Ale może za rok Kim Jong-un w końcu coś wygra. To jest ciekawe, procent populacji świata, która mieszka w pojedynczej prowincji w Indiach. Indie są tak naprawdę tak potężne, że w jednej tylko prowincji żyje dwa i pół procent całego świata. W całej Polsce żyje jedynie pół procenta. Czyli w sumie w tej jednej prowincji w Indiach żyje cała populacja Polski, a tutaj aż pięć populacji Polski. Indie są tak potężne, że w całych Indiach żyje aż siedemnaście i trzy dziesiąte procent całego świata. I kontynuując ten temat, w samych tych czerwonych krajach żyje połowa świata. Połowa populacji całego świata, połowa ludzi na całym świecie mieszka w tych czerwonych krajach, a w niebieskich druga połowa. W samych Indiach i Chinach żyje ponad jedna trzecia wszystkich ludzi na świecie. Potem są Stany z czterema procentami, Indonezja, Pakistan, ee, pewien kraj, którego wolę chyba nie mówić na YouTubie, a Polska jest dopiero na trzydziestym ósmym miejscu, co w sumie ma sens, patrząc na to, że mamy trzydzieści osiem milionów ludzi. Wracając do tematu populacji, to Indonezja też tutaj góruje. W Indonezji żyje prawie trzy i pół procent świata, co oznacza, że można w niej zmieścić Polskę, Węgry, Portugalię, Białoruś, Niemcy, Bośnię i Hercegowinę, Hiszpanię, Austrię, Grecję, Irlandię, Estonię, Holandię i Belgię.
Albo w inny sposób można zmieścić Rumunię, Francję, Rosję. Rosję! Rosja jest ogromna. Czechy, Irlandię i Finlandię. Żeby zmieścić tutaj Polskę, to tak naprawdę wystarczy pół jednej wyspy. A Rosja się mieści tak naprawdę na jednym takim krótkim odcinku. A mówiąc o odcinkach, to jeśli ten ci się podoba, to zostaw suba albo nawet dołącz do naszej armii, bo jesteśmy na drodze podboju YouTube'a. Z góry dzięki. O. Central Park w Nowym Jorku w porównaniu do Watykanu. Dosłownie Watykan jest taki malutki, że park, jeden park w mieście jest kilka razy większy od niego. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu jest napisane, nie znam węgierskiego, ale według tej mapy w Afryce są w stanie zmieścić się Chiny, Ameryka Północna, Rosja, Ziemia i cała Droga Mleczna? Mam wrażenie, że coś tutaj jest nie tak, ale to chyba chodzi o wielkość Rosji, tak szczerze. Bo jakby spojrzeć tak, jak naprawdę jest duża Rosja w porównaniu do Afryki, to tak naprawdę... No, to tak naprawdę jest znacznie większa, więc no... Coś jest nie tak w tej mapie, wiedziałem, że coś mi tu nie pasuje. Ta Rosja powinna być dwa razy większa. O, a tutaj mamy cute foczkę. Foka. <laughs> Foka z kontynentów. Czyli Polska jest tutaj gdzieś w okolicy... Co to jest, nie wiem. Miejmy nadzieję, że to jest serce. E, widzimy oczywiście Grenlandię jako jedną płetwę. Chyba mają płetwy, foki. Druga płetwa to Ameryka Południowa. Ogonem a, jest Alaska. To jest chyba Nowa Gwinea i jakieś inne wyspy. A głową jest... Nie wiem w sumie co to jest. Jakieś wysepki po prostu. Najpopularniejsze dania z danego kraju, czyli oczywiście mamy turecki kebab, mamy rybę z frytkami z Wielkiej Brytanii, pizzę z Włoch i oczywiście w Polsce jest nic innego jak pierogi. <laughs> Najlepsze polskie danie. Okej, to jest ciekawe. To znowu są e, tylko nie kontynenty, tylko tym razem kraje ułożone w piłkarza. Piłką jest Islandia. W sumie pasuje, bo jest taka biała. Iceland. Lód. Ziemia. Lód biały albo niebieski. Nie wiem. Mamy Polskę jako ramię, Hiszpania jest głową, tutaj jest też Słowenia i Austria. No i w sumie fajne. Holandia jest chyba jakimś Irokezem, czy nie wiem w sumie co to jest. Mapa Japonii z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Tak naprawdę Japonia już w tamtym momencie kontrolowała prawie całą Azję Wschodnią. Tak naprawdę jedyne, czego nie podbili, to Tajlandia, bo Tajlandia chyba z nimi współpracowała, i Rosja.
A tak to mieli północne i praktycznie całe wschodnie Chiny, mieli Indonezję, Filipiny, mieli Wietnam, Birmę, wszystko mieli. Ale no, to był tylko taki szybki sukces, a chwilę potem to wszystko się zawaliło. Wystarczyło, że Stany przyleciały, dwie bomby i koniec wojny. A to jest prosta mapa relacji na Bliskim Wschodzie. No jak możemy zobaczyć, e, Sudan, e, ogólnie z Libią tak nie wiadomo, czy się lubią, czy nie lubią, ale za to Sudan się lubi z Arabią, e, która się lubi, e, jak to idzie? A, z M B? E, cokolwiek to jest. M B oczywiście lubi się z, Tur- nie, z Turcją, a Turcja e, lubi się z Arabią Saudyjską, no i proste. Wszystko zrozumiałe. <laughs> Okej, to, to jest ciekawe. To jest podział Stanów na niedawną premierę Barbie i Oppenheimera. Który stan bardziej lubił ten czy ten film. I możemy zobaczyć, że Oppenheimer był bardziej lubiany tutaj w Nowej Anglii, w Kalifornii, e, w Nowym Meksyku bardzo, bo w sumie test bomby atomowej był w Nowym Meksyku, więc ma to sens. A Barbie bardziej na południu i tutaj trochę w tych takich krajach właśnie małych. W sensie, bo one mają mało ludzi. Na przykład Wyoming ma tylko pół miliona, mimo tego, że jest praktycznie wielkości Polski. I możemy to teraz porównać z ostatnimi wyborami w Stanach i możemy zobaczyć, że to się praktycznie nakłada. Bo tutaj na zachodzie, w Nowej Anglii mamy demokratów, którzy wygrali, a na południu i tutaj w tych takich małych Stanach wygrali republikanie. Jak spojrzymy, jest tutaj to samo. Więc może to coś o nas mówić. <laughs> Okej, to jest nie do końca Europa. Mamy kraje europejskie zastąpione innymi krajami. Na przykład zamiast Polski jest Rumunia, zamiast Niemiec jest Lesotho. O, Polska jest w ogóle w Rumunii. Rumunia jest w Polsce, Polska jest w Rumunii. Tak samo Litwa jest na Białorusi, Białoruś jest w Litwie. A, ale co ciekawe, mimo tego, że Finlandia jest w Łotwie, to w Finlandii jest Albania. A Chiny zostały pomniejszone do małej Danii. I mamy to samo, tylko że z Ameryką Południową. Czyli mamy Litwę, która zaskakująco dobrze się wpasowuje. Jest w osiemdziesięciu dziewięciu procentach tak jak Brazylia, chyba o to chodzi w tych procentach. Niestety Polski tutaj nie ma. Smuteczek. Ale niesmutne jest to, że mamy jeszcze Afrykę w tym stylu, gdzie mamy Polskę na miejscu Sudanu, a Sudanem Południowym jest Luksemburg. <laughs> Najciekawsze jest to, że na miejscu malutkiej Rwandy jest Australia. Wielka Australia, cały kontynent został zmniejszony do małej Rwandy. <laughs> Okej.
Tutaj mamy e, współczynnik ludzi do krów w stanie Wincon- Wi- Win- Win- Wisconsin. Chyba tak, Wisconsin. No. E, w wielu miejscach jest zero albo pół krowy na człowieka, ale z jakiegoś powodu w niektórych miejscach jest, są ponad cztery krowy na jedną osobę. I podobna rzecz jest w Nowej Zelandii, bo tutaj tak naprawdę są tylko dwa miejsca, gdzie jest mniej owiec tym razem niż ludzi, ale w niektórych miejscach, jak tutaj na przykład na totalnym południu, jest ponad czterdzieści razy więcej owiec niż ludzi. O i tutaj mamy ostatecznie rozwiązane, gdzie jest Ameryka Środkowa, Północna, a Południowa. Wszystko jest oczywiste. No i myślę, że na tej mapie możemy zakończyć ten odcinek. Siema.